Skóry.
Duofem. Nie daj się menopauzie.
Zdrovit.
Krysu, ratuj. Znów mam problemy trawienne, a w aptekach nie mogę dostać moich kropli. Poleciłabyś mi coś? Też tak miałam. Chwila przyjemności, a potem uczucie ciężkości, wzdęty brzuch i gazy. Ale teraz mam Multigastro. Multigastro? Tak, to też krople i w dodatku jakie. Dzięki 6 ziołowym ekstraktom szybko Ci pomogą. Do tego są wyjątkowo smaczne. Suplement diety Multigastro. Naturalne krople na zdrowe trawienie. Dostępne w aptekach.
Zdrovit.
Gośka, w Agacie totalna promocja na wszystkie produkty. To biegniemy na zakupy.
Tak, warto przyjść do Agaty na zakupy, bo teraz promocja jest na wszystkie produkty. Dobrze słyszycie? Teraz w Agacie każdy produkt jest w promocji. 15 rat 0% ze spłatą dopiero od lutego. Albo 100 zł rabatu od razu za każde wydane 1000 zł. Tylko do soboty. Szczegóły w sklepach i na agatameble.pl.
Agatę kupuj w sklepach i online.
Jurek, nie poznaję cię. Jak nie rower, to bieganie, jak nie praca w ogródku, to wielokilometrowe spacery. Przecież jeszcze niedawno narzekałeś na skurcze i problemy z nogami.
No tak, ale pomógł mi Zdrovit Skurcz Plus. Suplement diety Zdrovit Skurcz Plus zawiera magnez i potas, które usprawniają pracę mięśni. I jeszcze pyszczyk, który wspiera krążenie w kończynach. Zdrovit Skurcz Plus. Lekkie nogi bez skurczów. Zdrovit.
Wchodzę na wagę i znowu przytyłam. I te napady głodu. Tak, Aniu, i chęć do batonika, i potem spadek energii, i senność. Skąd wiesz? Już to przerabiałam. Okazało się, że miałam wahania poziomu cukru we krwi. Mnie pomógł Trisulin.
Suplement diety Trisulin to aż 3 ekstrakty roślinne dla wsparcia prawidłowego metabolizmu glukozy. Trisulin to połączenie morwy, kozieradki oraz gurmaru, który dodatkowo kontroluje wagę, zmniejszając apetyt na słodycze.
Trisulin i cukier w normie.
Zdrovit.
Kasacja pojazdów. Kotuń koło Piły. Kasujemy wszystkie pojazdy. Osobowe, ciężarowe, autobusy. Płacimy za pojazdy gotówką do ręki. Kotuń 607 620 058. Kotuń 607 620 058.
Aniu, boli mnie gardło. Czy możesz wziąć za mnie zastępstwo w piątej A? Oczywiście, Ewa. A ty na zapalenie gardła weź pastylki do ssania Septinum Silver.
Wyrób medyczny Septinum Silver dzięki zawartości nanosrebra wspomaga leczenie infekcji bakteryjnych i wirusowych gardła.
Jak?
Septinum Silver.
Połóż laptop tak, żeby zabyta.
Dostępny 2 razy.
Wyjdź, no.